Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich na rynku polskim. W dalszej kolejności omówię bieżące notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej. W dalszej kolejności przedstawię porównanie tych notowań z danymi ze Stanów Zjednoczonych oraz Nowej Zelandii. Przedstawię zmiany w zakresie wielkości produkcji mleka surowego na terytorium Unii Europejskiej, a następnie przejdę na drugą część globu, gdzie omówię również zmiany w zakresie globalnej produkcji mleka. Przedstawię w dalszej kolejności zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka i omówię zmiany na rosyjskim rynku mleka, kończąc podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Na rynku międzynarodowym już teraz na horyzoncie widać istotne zmiany. Chińczycy mają apetyt na wyeliminowanie Amerykanów z Ameryki Łacińskiej. Kosztem trzy i pół miliarda dolarów Chiny zbudowały port o dużej przepustowości w Peru, aby przyspieszyć handel z Ameryką Południową. Oczekuje się, że port rozpocznie działalność już pod koniec bieżącego roku, a port zapewni Chińczykom bezpośredni dostęp do regionu i ważnych zasobów w zakresie importu soi, kukurydzy i również artykułów mleczarskich. Port, który będzie większościowym właścicielem COSCO Shipping, chińskiej firmy państwowej, będzie inauguracyjnym portem w Ameryce Południowej zarządzającym przez Chiny. Dodatkowo będzie mógł przyjąć największe statki towarowe, które mogą dopłynąć bezpośrednio z Azji, tym samym skracając dystans pomiędzy dotychczasowymi frachtami aż o dwa tygodnie. W rozmowie z Reuters minister handlu Peru stwierdził, że głównym celem megaportu jest przekazanie Peru kluczowego ośrodka gospodarczego i portu łączącego Amerykę Południową z Azją. Dodanie nowego portu jest elementem chińskiej inicjatywy Jeden pas i jeden szlak, który ułatwia Pekinowi pozyskanie nowych partnerów handlowych i zwiększenia wpływu na arenie politycznej na globalny rynek rolny i finansowy. Jeśli chodzi o polski rynek mleka, to on w zasadzie nie uległ zmianie. Tradycyjnie rozpocznę od notowań cen mleka przerzutowego. W ubiegłym tygodniu była to cena około złoty sześćdziesiąt pięć netto za jeden litr. Jeśli chodzi o cenę mleka w skupie według G U S, to póki co dysponujemy danymi z grudnia i to cena dwa złote jedenaście groszy. Natomiast w styczniu należy spodziewać się obniżki, głównie ze względu na sezonowość, ale i spadek cen artykułów mleczarskich i ten poświąteczny zastój. W związku z tym przeciętnie, zgodnie z szacunkami, mleczarnie w styczniu zapłacą około dwóch złotych za jeden litr. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich, to one wykazywały wciąż delikatny trend spadkowy. Odtłuszczone mleko w proszku kosztowało od jedenastu złotych do jedenastu złotych czterdziestu groszy za jeden kilogram. Pełne mleko w proszku od szesnastu złotych pięćdziesięciu groszy do siedemnastu złotych pięćdziesięciu groszy za jeden kilogram i tu jest akurat cena bez zmian. Natomiast masło potaniało do poziomu od dwudziestu dwóch do dwudziestu dwóch siedemdziesięciu groszy za jeden kilogram. Wartość sera Gouda była na poziomie około dziewiętnastu złotych i była to wartość z poprzedniego tygodnia. Korekcie uległa relacja złotówki względem euro, ponieważ jedno euro kosztowało cztery złote trzydzieści siedem groszy. Spadek cen artykułów mleczarskich oczywiście znalazł odzwierciedlenie w cenach mleka przerzutowego, ponieważ licząc z wartości mleka w proszku, masła i serów wychodzi mniej więcej wartość złoty sześćdziesiąt pięć, złoty siedemdziesiąt za litr i taką wartość, taka wartość była oferowana na rynku przez podmioty kupujące mleko przerzutowe. Teraz przejdźmy do notowań cen zaobserwowanych już w trzecim tygodniu bieżącego roku w podstawowych artykułów mleczarskich i odnosząc się do zmian zaobserwowanych równo miesiąc wcześniej. Tradycyjnie rozpocznę od masła. Jego wartość była na poziomie o cztery dziesiąte procent niższa niż w, ty-, w tym miesiącu poprzednim. Wartość odtłuszczonego mleka w proszku niższa o dwa i sześć dziesiątych procent, a wartość sera Gouda niższa o jeden i trzy dziesiąte procent. Z kolei jeśli chodzi o cenę mleka w skupie, to ona w grudniu również podobnie jak na terytorium Polski wzrosła. Natomiast co ciekawe, trzeci miesiąc z rzędu utrzymuje się w Polsce cena wyższa aniżeli przeciętna w Unii Europejskiej. Teraz przejdźmy do porównań cen zaobserwowanych w dwudziestego pierwszego stycznia bieżącego roku, jeśli chodzi o notowania giełdowe pomiędzy Unią Europejską, Australią i Oceanią i Stanami Zjednoczonymi. Mamy w większości kontynuację trendu spadku cen, a zmiany w ujęciu procentowym odnoszą się do tych zaobserwowanych piętnaście dni wcześniej. Masło w Unii Europejskiej podrożało o jeden i trzy dziesiąte procent, w Australii i Oceanii wzrost wartości o trzy i sześć dziesiątych procent, w Stanach Zjednoczonych wzrost, spadek wartości, przepraszam, o trzy i dwie dziesiąte procent.
Odtłuszczone mleko w proszku potaniało w Unii Europejskiej o trzy i osiem dziesiątych procent, w Australii i Oceanii wzrost o jeden i cztery dziesiąte procent i w Stanach Zjednoczonych również wzrost o dziewięć dziesiątych procent. Wartość sera cheddar spadła w Unii Europejskiej o dwa i cztery dziesiąte procent, Australia i Oceania o jeden i dwie dziesiąte procent podrożało i w Stanach Zjednoczonych również wartość sera cheddar wzrosła o jeden i osiem dziesiątych procent. Spadki cen w Unii Europejskiej no, są konsekwencją dostosowania cen do świ-, do cen światowych, ponieważ w ostatnich tygodniach Unia Europejska po prostu była niekonkurencyjna, e, cenowo, jeśli chodzi o artykuły mleczarskie. Oczywiście znajduje to swoje źródło we wciąż najwyższych kosztach produkcji i przetwórstwa mleka na świecie. Teraz chciałbym przejść do bieżących, e, notowań, jeśli chodzi o, e, ilość produkowanego mleka w Unii Europejskiej. W okresie, e, całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w stosunku do dwudziestego drugiego Unia Europejska wyprodukowała jedynie o jedną dziesiątą procent więcej mleka. To jest niewielki wzrost. Przypomnę, że rozpoczynaliśmy w pierwszym kwartale od niemal dwuprocentowego wzrostu, natomiast z miesiąca na miesiąc ta produkcja spadała. Jedyny kraj, w którym produkcja wzrosła, to jest Polska. Teraz chciałbym przejść do not-, notowań również w zakresie ilości produkowanego mleka, ale już po drugiej stronie globu. Jeśli chodzi o Australię, mamy tu wzrost produkcji o dwa i jedna dziesiątych procent, w Nowej Zelandii spadek o siedem dziesiątych procent, a w Stanach Zjednoczonych wzrost jedynie o jedną dziesiątą procenta. W Stanach Zjednoczonych również ta dynamika znacząco wyhamowała pod koniec roku i w tym roku należy spodziewać się spadku produkcji mleka zarówno w Unii Europejskiej, jak i w Stanach Zjednoczonych. Przejdźmy znowu do Unii Europejskiej i przedstawię Państwu bieżące zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka. W pierwszej kolejności koszty żywienia krów bez zmian, a energia niestety podrożała o pięć dziesiątych procent. Teraz chciałbym Państwu przedstawić bieżące zmiany w rosyjskim sektorze mleczarskim. Zwykle zaglądamy na wschód, dlatego że to, co się dzieje na zachodzie, rodzi od razu konsekwencje na wschodzie, czyli w momencie, kiedy u nas w Unii Europejskiej produkcja jest redukowana, to w tym czasie wschód wykorzystuje sytuację i tę produkcję rozwija. Niemniej jednak w Rosji też łatwo nie jest, o czym powiem za chwilę. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty ma być burzliwy dla rosyjskiej branży mleczarskiej ze względu na malejący popyt na rynku krajowym i trudności w dostawach towarów do klientów zagranicznych, powiedziała lokalnemu dziennikowi dyrektor generalna Rosyjskiego Związku Mleczarskiego. Rosyjscy producenci mleka nie przewidują żadnego zauważalnego wzrostu produkcji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Aby zwiększyć tę produkcję, branża potrzebuje zwiększenia spożycia nabiału, ale w szczególności w obrębie samej Rosji. Wręcz przeciwnie, rosyjscy klienci w ostatnim czasie spożywają mniej, a ma to po prostu źródło w finansach, czyli w spadku siły nabywczej pieniądza w Rosji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spożycie na mieszkańca wyniosło sto sześćdziesiąt pięć kilogramów, co stanowi połowę poziomu zalecanego przez rosyjskie Ministerstwo Zdrowia. Dla przykładu w Polsce to spożycie jest cały czas powyżej dwustu litrów albo też nieco w, w, w kilogramach wychodzi bardzo podobnie, jest to przelicznik jeden zero trzy. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego Rosyjski Związek Mleczarski ostrzegał przed możliwym dwudziesto-trzydziestoprocentowym spadkiem konsumpcji artykułów nabiałowych. Jako główny czynnik podawał właśnie spadek siły nabywczej pieniądza w Rosji. Niemniej jednak Rosja nie śpi. Zdaniem Manickiej, pomimo wszelkich wysiłków na rzecz rozszerzenia eksportów mleczarskich, Rosja pozostaje wciąż importerem netto, a sprzedaż klientom spoza Rosji jest nadal w dużej mierze ograniczona szeregiem czynników. Niektóre stare relacje handlowe zostały zerwane przez zachodnie sankcje, koszty frachtu i opłaty portowe gwałtownie wzrosły, a wahania kursu wymiany rosyjskiego rubla również nie pomagają, stwierdziła pani dyrektor. Jeśli chodzi o niektóre rejony Afryki, no to one są zdiagnozowane przez Rosję jako perspektywiczne i przypomnę, że Rosja w całym dwudziestym trzecim roku i dwudziestym czwartym zdecydowała o pokryciu wszelkich kosztów eksportu dla rosyjskiego sektora mleczarskiego. W ciągu ostatnich kilku lat rosyjscy eksporterzy wielokrotnie narzekali, że część operatorów logistycznych w dalszym ciągu niechętnie współpracuje z rosyjskimi przedsiębiorcami. Rosyjski rząd wprowadził w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pełną refundację dotacji logistycznych dla eksporterów produktów mlecznych i będzie to z całą pewnością czynnik stymulujący, ale i bardzo, bardzo niebezpieczny dla terytorium Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska stanie się jeszcze mniej konkurencyjna, ponieważ to właśnie Rosja, Ukraina i Wschód niestety będą te naszą produkcję z rynku wypierać. Z kolei Związek Producentów stwierdził, że pogłowie bydła w Rosji zmniejszyło się między dwieście a trzysta tysięcy sztuk rocznie, z czego sto tysięcy to krowy mleczne. Rośnie natomiast produkcja mleka w kraju, co jest, jak wspomniałem, dużym zagrożeniem dla nas, a w, przy refundacjach eksportowych i silnym wsparciu wszelkich inicjatyw gospodarczych Rosja i jej sektor mleczarski będzie rósł w siłę. Tytułem podsumowania. W dwa tysiące ósmym roku Chiny i Nowa Zelandia zamały, zawarły umowę o wolnym handlu, czyli umowę F T A. Całkowite zniesienie wszelkich ceł na produkty mleczne zajęło jednak aż szesnaście lat. Z danych Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Handlu Nowej Zelandii wynika, że Nowa Zelandia była pierwszym krajem rozwiniętym, który zawarł taką umowę F T A z Chinami. Porozumienie to spowodowało znaczący wzrost eksportu artykułów mleczarskich i już w ostatnim czasie nowozelandzki sektor mleczarski na zwolnieniu tych ceł zarobił ponad dwieście milionów dolarów. Z biegiem lat obniżono cła eksportowe na niektóre produkty mleczne z Nowej Zelandii, jednak mimo że w dwa tysiące dziewiętnastym roku kilka tych ceł osiągnęło poziom zerowy, cła na mleko płynne, masło i sery obowiązywały do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ponadto cła na mleko w proszku obowiązywały do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w tej chwili to ożywienie na rynku od pierwszego stycznia roku ambasada Chin wydała jednak oficjalne oświadczenie, w którym zadeklarowała całkowite zniesienie ceł. Ogłoszenie to zostało pozytywnie przyjęte przez Nową Zelandię. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cła ochronne na mleko w proszku importowane do Chin zostały całkowicie zniesione. Oznacza to całkowite otwarcie rynku w ramach umowy o wolnym handlu pomiędzy Chinami i Nową Zelandią. Stawia to również w trudnej sytuacji Unię Europejską, ponieważ Nowa Zelandia po pierwsze ma najniższe koszty produkcji odtłuszczonego mleka w proszku i w ogóle artykułów mleczarskich na świecie. Po drugie, jeszcze ma preferencje ze strony Chin. W związku z tym polskie i unijne służby dyplomatyczne powinny pracować również nad podobnymi rozwiązaniami, ale i redukować czy wycofywać się z polityki strategii Europejskiego Zielonego Ładu, ponieważ to ona w-, zabiera nam resztki konkurencyjności na rynku globalnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski.